Podpisaliśmy umowy na termomodernizację obiektów powiatowych w ramach dużego projektu Rozwój OZE w Chojnicko-Człuchowskim Miejskim Obszarze Funkcjonalnym i my w ramach tego projektu mamy
Z tymi kwiatami to ładnie wyglądasz tutaj tak.
cztery obiekty. Dziękuję, panie wójcie.
Bardzo proszę.
Ja przedstawię później, jak pan wójt będzie zabierał głos.
Dobrze.
Więc my w bieżącym roku będziemy remontować i termomodernizować dwa nasze obiekty, budynek Starostwa Powiatowego i Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1. Jedna firma, czyli Zakład Usług Remontowo-Budowlanych Apollo, Piotr Lubecki z Nowej Wsi koło Kościerzyny wygrał przetarg i wartość termomodernizacji budynku starostwa to jest 1 721 836 i Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1, czyli na Kościerskiej, 2 014 357.
Masz troszkę
Mamy również nadzór inwestorski wyłoniony, tutaj firma Kaiser z Kościerzyny będzie sprawować nadzór. W przyszłym roku zamierzamy ogłosić przetargi na dwa kolejne obiekty, czyli Technikum nr 3 przy ulicy Sukienników oraz Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Malachinie. I to są te cztery obiekty, które mamy w ramach projektu. Dofinansowanie, przypomnę, tu jest 83,56%. Jeżeli chodzi o powiat chojnicki, to dla nas przypada to dofinansowanie w wysokości 5 380 000 złotych na te obiekty. A wartość całego projektu tego wspólnego w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego to jest ponad 30 627 198. I tam mamy partnerów z gminy Czersk, Chojnice, Brusy, miasto Człuchów również jest w tym projekcie. <clears throat> Kolejny, jeżeli chodzi o szkolnictwo, ale to już działania miękkie, czyli toczy się projekt Wsparcie Szkolnictwa Zawodowego w powiecie chojnickim i w ramach tego projektu Medyczno-Społeczny Zespół Szkół Policealnych w Chojnicach przeprowadził zajęcia specjalistyczne z nauka pomiaru cukru i działań opiekuńczych wobec osób chorych z cukrzycą, zajęcia specjalistyczne z zakresu szkolenia opiekunów, usprawnienia psychofizyczne pacjentów z chorobami neurologicznymi, zajęcia z języka angielskiego i niemieckiego zawodowego dla uczniów tejże właśnie szkoły, doradztwo edukacyjno-zawodowe, kursy techniki terapii zajęciowej, umiejętności haftu, szydełkowania, lepienia w glinie, rzeźby i płaskorzeźby. Ponadto od 3 lipca <clears throat> uczniowie tej szkoły będą odbywać staże i praktyki. Będzie ich dla 89 uczniów w szpitalach, w jednostkach, które działają w zakresie ochrony zdrowia, a także uczniowie zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 1, czyli tych na Kościerskiej i numer 2 na Angowickiej, będą również w tym programu staży i praktyk uczestniczyć.
Dobra, to myślę, ile to będzie?
To są nasze chojnickie głównie zakłady typu Polkom, Meblik i związane również z mechaniką pojazdową czy stacjami kontroli pojazdu. Wartość tego zadania to jest ponad 2 800 000, dofinansowanie 90% i zadanie jest rozłożone na lata 2016-2020. Tak naprawdę w tym roku, czyli w 2017 zaczął się ten projekt i przez 3 lata będzie realizowany. Kolejnym takim edukacyjnym zadaniem to jest Szkoła Przyszłości, zwiększenie kompetencji kluczowych. I w ramach tego projektu, tak jak już wcześniej wspominałem, ale przypomnę, jest 8 szkół objętych tym projektem. I między innymi są tutaj dodatkowe zajęcia dla uczniów z zakresu matematyki, fizyki, chemii, biologii, języki obce, geografia, ICT i dziennikarstwo. Głównym celem projektu jest to wdrożenie nowej, innowacyjnej formy nauczania opartej o nowoczesne technologie ICT. I oprócz wsparcia uczniów również jest wsparcie dla nauczycieli, bo nauczyciele korzystają z studiów podyplomowych, kursów i doradztwa, jeżeli chodzi o uczniów, również doradztwo edukacyjno-zawodowe. Głównym celem takim tego projektu to jest właśnie nauczanie metodą projektu, czyli nie takie tradycyjne formy nauczania, przekazywania wiedzy, tylko metodą projektu. Wartość całego... A jeszcze jedno, w ramach tego projektu kupiliśmy 480 tabletów, które przekazaliśmy do szkół. Również tworzone są pracownie środowiskowe w trzech poziomach. To jest w trzech grupach właściwie tematycznych, czyli pracownia informatyczna, pracownia nauk o środowisku i pracownia mechatroniczna. I te pracownie będą w tych właśnie 8 szkołach. W ramach projektu przeprowadzono również szkolenia dla nauczycieli. Ponad 160 godzin kursu z zakresu właśnie metody projektowej nauczania. Partnerem w tym zadaniu jest Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy i ona realizuje m.in. zadania z zakresu kursów i studiów podyplomowych dla nauczycieli, kursów rozwijających kompetencje zawodowe. Uczniowie wzięli również udział w Bałtyckim Festiwalu Nauki w Gdańsku w dniu 26 maja. W ramach projektu również będą wyjazdy na uczelnie wyższe, Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. Będą również kursy, szkolenia dla nauczycieli i konkursy międzyszkolne wszystkich, którzy biorą udział w tym projekcie. Ten projekt kończy się 31 października przyszłego roku, także jeszcze trochę potrwa. Cała wartość projektu to jest 5 794 000.
Dofinansowanie w wysokości 95%. Wkład własny powiatu to jest w zasadzie wkład rzeczowy, finansowy wkład to jest 17 zł jak na dziś. Jeżeli chodzi o tematy drogowe, to trwają prace na zadaniach dofinansowanych z programu przebudowy dróg lokalnych, tak zwanych schetynówek, czyli ulica Strzelecka i Krojanty również. Zadania są realizowane bez większych przeszkód. Oczywiście jak przy każdej inwestycji są pewne problemy, ale rozstrzygamy je na bieżąco. Jeżeli chodzi o wartości projektów, to Państwo je znacie. Termin zakończenia tych zadań to jest październik 2017, czyli bieżącego roku. Ponadto proszę?
Nie są zagrożone te terminy? Nie są zagrożone terminy.
Nie, na dziś nie ma takich sygnałów, żeby jakikolwiek termin przy tych zadaniach był zagrożony. Jeżeli chodzi o program rozwoju obszarów wiejskich, to realizujemy zadanie w Konarzynach. Zakład sprzętowo-transportowy Czesław Pawłowski z Tucholi realizuje to zadanie. Termin zakończenia 31 październik bieżącego roku. Rozstrzygnęliśmy ponadto przetarg na ulicę Lotniczą w Konarzynach. Wielkość zadania to jest około 0,3 km. Zadanie było podzielone na dwie części, tak jak ustawa o zamówieniach publicznych nam nakazuje, żeby każde zadanie dzielić. Główny zakres rzeczowy, jeżeli chodzi o nawierzchnię, to wygrała firma Marbruk. Jeżeli chodzi o chodniki, wjazdy, to firma Panaszyce. Cała wartość zadania 285 tysięcy. Tu partnerem jest gmina Konarzyny z wkładem 130 tysięcy złotych. Ponadto rozstrzygnęliśmy przetarg na zadanie budowa mostu w miejscowości Rolbik nad Zbrzycą. To zadanie, najkorzystniejszą ofertę złożyła firma Want. To jest firma, która dla nas realizowała takie zadania jak przebudowa mostów w Starym Młynie czy w Leśnie. Wartość kontraktu 2 227 950. Dofinansowanie z Ministerstwa Infrastruktury 840 tysięcy. Partnerem tu jest gmina Brusy, także wkład własny będzie dzielony
Mówisz o...
w stosunku 1 do 1 z gminą Brusy.
Wiem, to nie będę o tym mówił. Mhm.
Jeżeli chodzi o zadania drogowe, to również na terenie gminy Chojnice lada moment będzie ogłoszony przetarg na nakładki na takich odcinkach dróg jak Nowe Ostrowite Sławęcin, kilometr, Sławęcin Obrowo, również kilometr, Angowice, Zakład Zagospodarowania Odpadów, również około kilometra i w miejscowości Lotyń 0,3 km.
Zadanie szacujemy no, ponad, myślę, że wyjdzie ponad milion, patrząc na te przetargi, które dzisiaj rozstrzygamy. Do końca miesiąca mam nadzieję, że nam się uda ogłosić przetarg. W połowie miesiąca będziemy znali, jakie będą wartości. Tu też pana wójta bezpośrednio interesuje, bo razem to zadanie 1 do 1 finansujemy, także liczymy na to, że będą korzystne ceny.
Trochę późno te przetargi, panie starosto, nie?
No ale późno, że tak powiem, doszliśmy do porozumienia, że jeszcze dodatkowo odcinki będziemy robić.
A, ależ tam na wiosnę, już w lutym deklarowałem 1 do 1.
Tak, tak. No nie jest to takie proste. Wiemy wszyscy, że procedury przetargowe po zmianie ustawy Prawo zamówień publicznych bardzo nam się skomplikowały, plus dodatkowo zmiana przepisów prawa budowlanego, które zresztą pan wójt bezpośrednio na własnej skórze odczuł, że na przebudowę dróg, tak jak kiedyś można było robić to na zgłoszenie, tak dzisiaj praktycznie są interpretacje i orzeczenia sądów administracyjnych, że trzeba to realizować na pozwolenie na budowę i robić projekty do tego, co znacznie wydłuża cały proces inwestycyjny.
Pół roku do tyłu.
Dokładnie tak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o projekty, no właśnie mamy te projekty ogłoszone na ulicę Klonową w Pawłowie, Harzykowy, Chojniczki. Projekt jest zrobiony, złożyliśmy wniosek o ZRID. Harzykowy do 212. Projekt zlecony do 31 sierpnia. Chcemy mieć gotowy projekt, aby składać wniosek o ZRID. Również projektujemy Harzykowy Małe Swornegacie, czyli ten odcinek, który nie był realizowany, czyli tak mniej więcej od Starego Młyna do miejscowości Swornegacie, czyli tam, gdzie zrealizowaliśmy to w ramach tej schetynówki przed mostem, tam ten kawałek. To jest około 10 km, również to projektujemy, bo mamy pomysł na to, żeby...
Z poprawą ścieżki rowerowej troszeczkę, panie starosto, też nie? Na dwóch odcinkach.
Tak jest.
Mały Swornegacie i tam przy Strudze siedmiu, ujście Strugi Siedmiu Jezior.
Przy moście będzie. No tego się akurat przy Strudze nie da poszerzyć, bo to jest temat bardziej skomplikowany, ale rzeczywiście ten fragment chcemy w ramach tych zadań jeszcze doprojektować, bo brakuje nam w małych sworach taki króciutki fragment od tej szkoły czerwonej do...
Z 30 metrów, nie?
No, dokładnie. Tam był problem z gospodarzem, który nie wyrażał zgody na to, żeby wejść na jego teren, nawet nie chciał odszkodowań.
To można zrobić. 100 razy wyrażał i 100 razy nie wyrażał.
No tak mniej więcej to by wyglądało. I Granowo również zlecony projekt, to też porozumienie ustne z gminą Chojnice.
Inaczej. 100 razy nie wyrażał, a 99 razy wyrażał, nie? Czyli ten jeden raz nie wyrażał.
Jeden przeważnie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o gminę Brusy, to projektujemy Kosobudy Kinice.
Z ciągiem pieszo-rowerowym od Kosobud w kierunku Kinic. Będziemy realizować skrzyżowanie w Kosobudach, to w ramach wspólnego zadania, bo gmina Brusy dostała dofinansowanie na PROW, a my jako partner zobowiązaliśmy się, że zrealizujemy ten fragment skrzyżowania. To jeszcze nie jest powiedziane, czy to się w tym roku będzie działo, w zależności od tego, jak tam gmina Brusy swoje zadanie będzie realizować. I projektujemy w Przymuszewie chodnik o długości 350 metrów
Tak, pogoda to fajna.
mniej więcej do szkoły. Jest tam, na dzisiaj dzieci poruszają się ulicą i sygnały były, że to jest niebezpieczne, dlatego też to projektujemy i w przyszłym roku chcielibyśmy to zadanie wykonać.
To mamy koncepcję, na razie myślimy, wiesz, zadaszenie będzie.
W Czersku, jeżeli chodzi o projekty, to już wspominałem, ale przypomnę. Łukowo, Lutom, Lutom wraz z odcinkiem około kilometra drogi, Krzyż Kwieki, również projektujemy Łąk Złe Mięso. Te projekty mają być gotowe do końca bieżącego roku. I Łukowo mieliśmy zapewnienia z gminy Czersk, że w połowie będzie finansować to zadanie. Jeżeli chodzi o Łąk Złe Mięso, również takie zapewnienia ustne były. Czy już w przyszłym roku będziemy je realizować, no to zależy od tego, czy gmina Czersk będzie nam to zadanie współfinansować. I też będziemy w bieżącym roku budować chodnik w Łubnej. To jest niewielkie zadanie. Jeżeli chodzi o miasto Chojnice, projektujemy ulicę Bałtycką Rzepakową. Tam nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, w pewnym momencie były zapadliska, asfalt siadał i jest tam konieczne przebudowanie tego skrzyżowania. Oświetlenie też.
Tam jeszcze jedno zapadlisko jest, jak się skręca w stronę Biedronki, jest skrzyżowanie.
Mhm. Tak, i dlatego chcemy to zrobić kompleksowo i jest potrzebny nam do tego projekt.
To z tym też coś będzie?
Do końca sierpnia ma być projekt gotowy i wtedy będziemy wiedzieli, jakie koszty i czy to zadanie realizować w roku bieżącym, czy wpisać do planów na rok przyszły. I również Cejnowy Młodzieżowa, tam przy obfitych opadach jezioro zazwyczaj się tworzyło i również ten fragment do mniej więcej do wysokości Młodzieżowa 3, tam asfalt jest położony, też chcielibyśmy tą nakładkę położyć i całe odwodnienie tego fragmentu zrealizować. Z pewnym niepokojem patrzymy na to, bo nie wiemy, co się będzie działo na tym parkingu, który dzisiaj tak nie wygląda zbyt, nie jest zbyt dużą wizytówką, zakrzaczony i nie wiem, jakie miasto ma pomysły na
On jest sprzedany.
sprzedane.
Tak.
A, czyli prywatne.
Metalurg Śląska kupił.
Aha, no to no dobrze by było, jeżeli ktoś ma jakieś pomysły na ten parking, żeby to realizować przy okazji tego zadania remontowego, tak? O, dziękuję bardzo. I będziemy...
To nie znaczy, że masz długo mówić, ale...
Dobrze. W ramach nakładek będziemy realizować dwa zadania, które ogłosimy przetarg albo do końca tego miesiąca zostało niewiele, albo w pierwszej połowie sierpnia. Żwirki Wigury i Wicka Rogali. Nawierzchnia tam jest fatalna i chcemy to przebudowywać, ale jak gazownia się dowiedziała, że będziemy tam kłaść nakładkę, to zgłosili do nas, że jakieś zadanie chcą realizować na Żwirki Wigury, także tu pewnie dopóki oni się nie określą, kiedy chcą robić to zadanie, to my się wstrzymujemy, no po to, żeby nie było tak, że zrobimy nakładkę, oni za chwilę będą nam to zdzierać i kłaść jakiś gazociąg. Jeżeli chodzi o wody opadowe roztopowe, burmistrz mówił, jest pozytywna decyzja, 50 milionów złotych dofinansowania wpłynie do miasta Chojnice. To też jest jakby zadanie, które nas interesuje, bo część tych deszczówek będzie szła w drogach powiatowych, a w związku z tym trzeba będzie odtwarzać nawierzchnię i przy okazji będziemy chcieli remontować również nasze drogi powiatowe, także decyzja jest, siadamy lada moment do stołu i rozmawiamy nad tym, jak harmonogram rozpracować.
Pan prezes 08.
I dwa dodatkowe zadania. Nie wiem, czy Państwo o tym pisaliście, bo dawno chyba nikt z nas nie był na konferencji. Projekt sali gimnastycznej <clears throat> przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2, czyli na Angowickiej. Najtańszą, najkorzystniejszą ofertę złożyła firma pana Zdzisława Kufla.
Najtańsze nie było.
Proszę.
Najtańsze nie było.
Tak, słuszna uwaga. Komisja, która się zebrała, wybrała jako najlepszą ofertę, tak może powiem, najlepszą ofertę pana Zdzisława Kufla. Były dwie oferty, również projektanta z Chojnic, który złożył z nieco niższą kwotą, natomiast rozwiązania, które przyjął w swoim projekcie, komisji nie przekonały ze względu na to, że pan Zdzisław Kufel zaprojektował ten obiekt w ten sposób, że bezpośrednio połączył szkołę z tym nowym obiektem, czyli salą gimnastyczną, z propozycją zainstalowania windy na klatce schodowej, która umożliwi, znaczy otworzy obiekt dla osób niepełnosprawnych. I to nas przekonało to rozwiązanie. Trzecia oferta, która była złożona, została odrzucona ze względu na to, że pomysł tego projektanta był, aby budować na gruncie, który do nas nie należy. Także złożył ofertę niezgodnie z tym, czego oczekiwaliśmy, bo oczekiwaliśmy, że ma na naszych działkach, które są własnością powiatu, zaproponować koncepcję, a on zaproponował na działce, która jest własnością Ekomelu. Także ta oferta została odrzucona. W czwartek było posiedzenie komisji przetargowej i mieliśmy rozstrzygać odnośnie projektu dla zespołu szkół specjalnych w Chojnicach, rozbudowy tego obiektu o 200 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Ten przetarg musieliśmy unieważnić bez otwierania ofert, gdyż jedna z ofert została otwarta w dniu wcześniejszym przez pracownika z starostwa. No błąd po prostu w sztuce, nie przeczytał na kopercie, że dotyczy to postępowania przetargowego. Otworzył, przystawił pieczątkę, podpisał, w związku z tym reszty ofert nie otwieraliśmy, zwróciliśmy. Ponownie ogłaszamy przetarg i mniej więcej za 2 tygodnie otworzymy te oferty. Ofert było dziś około 9, z tego co pamiętam, także zainteresowanie tym tematem jest dość duże.
Ja chciałem zapytać, ta szkoła przy dwójce, no przy na Dubickiej, sala.
Tak?
Tam terminy są jakieś określone, kiedy ona miała?
Do 28 lutego z gotowym pozwoleniem na budowę, dlatego że chcemy składać ten projekt do ministerstwa. Do tej pory było tak, że do marszałek jakby z puli przydzielał pieniądze, ministerstwo zabrało pieniądze marszałkowi na zadania sportowe i teraz bezpośrednio do ministerstwa składa się wnioski, ale musi być gotowe pozwolenie na budowę. Dlatego też 28 luty, a do końca marca do Warszawy należy złożyć wnioski i będziemy mieli miesiąc czasu na to, żeby napisać dobrze wniosek, go złożyć. Dofinansowanie tam jest uzależnione od poziomu dochodowości poszczególnych gmin, od chyba 35% do 70%. Tak jest.
A sala drugiego LO? Jak tam jest sytuacja w tym momencie?
Tam wygląda w ten sposób, że ogłosiliśmy przetarg, który rozstrzygnięty został z wartościami najniższymi o prawie 3 miliony więcej niż zakładaliśmy i w związku z tym pewne elementy zostaną usunięte z projektu bądź też odłożone w dalszych etapach. I tak rezygnujemy z pomp ciepła, rezygnujemy z fotowoltaiki, która była na tym obiekcie i rezygnujemy z zagospodarowania przestrzeni nad laboratoriami. Tam była taka przestrzeń, sala swoją drogą, laboratoria, które są na niższym poziomie i nad tymi laboratoriami zaplanowaliśmy takie malutkie audytorium, teren zielony, Pewne elementy fotowoltaiki tam również były, także z tego rezygnujemy. Myślę, że gdzieś około 1,5 miliona zaoszczędzimy. Pewne też elementy, jeżeli chodzi o rozwiązania materiałowe, również zrezygnujemy z tych, powiedzmy, bardziej ekskluzywnych na rzecz równie trwałych, ale tańszych.
Tak, tak. Mhm.
Także liczymy na to, że zaoszczędzimy 1,5 miliona i wtedy ogłosimy przetarg.
Czy jest szansa na ten sam konkurs, czy na ten sam wniosek do ministerstwa w przyszłym roku?
Nie, tu mamy pieniądze.
A tu już
Tak, tu już mamy pieniądze zapewnione, dlatego też wiemy, w jakich kwotach się obracamy. I no, plan mieliśmy, żeby to zadanie zrealizować tak, żeby oddać tą salę na 1 września przyszłego roku, no ale zobaczymy, jak nam przetargi wyjdą, czy będziemy zwiększać kwotę i o ile. Teraz nie jest dobry czas na przetargi i jest wzrost również cen materiałów budowlanych, co się przekłada na większe kwoty, jeżeli chodzi o postępowania poprzetargowe. Jakieś pytania? Pan Stanisław do mnie dzwonił, to może jakieś pytanie miał, czy...
Może ja. Za dobry miesiąc jest rajd Kaszubskiej Marszruty. Jakie, że tak powiem, plany, kiedy, kto będzie gwiazdą, gdzie start, meta?
Ta formuła podobna.
Pan Mytnik będzie kolejną gwiazdą rajdu Kaszubskiej Marszruty. Rozpoczęcie, znaczy 9 września będzie odbywał się ten rajd i miejscowość Męcikał będzie tą miejscowością docelową, także wszyscy, jak to do tej pory było, gwieździście zjeżdżamy się do miejscowości Męcikał.
Ja właśnie dzwoniłem, zwraca uwagi ten pan, który prowadzi zakład przy Młodzieżowej 1A, żeby zareagował, żeby ten problem rozwiązać właśnie.
Przy Młodzieżowej 1A.
1A. Właśnie to, co pan wspominał, że tam ta studzienka jest niewydolna.
Aha. No projektujemy, także można, tak powiem, odpowiedzieć mu, że jak powstanie projekt, to będziemy to zadanie chcieli realizować. Czy jeszcze w roku bieżącym trudno powiedzieć, ale na pewno w przyszłym roku to będzie wpisane do naszych planów inwestycyjnych. A jeszcze na 11 planowany jest konwent wójtów i burmistrzów, w którym uczestniczyć będzie marszałek Sierpnia, marszałek Struk. Będziemy omawiać m.in. zaawansowanie projektów unijnych, które realizujemy w ramach zintegrowanych porozumień terytorialnych MOF-u. Również Chciałbym wspomnieć o tym, co pani prezes mówiła, czyli o tym pomyśle połączenia marszruty z Gdańskiem i z Eurovelo.
To o tym 10 będziemy rozmawiać, bo będziemy mapę przedstawiać panu marszałkowi.
Ja wiem, tylko nie wiem, czy pozostali gospodarze też będą będą?
10. Tak.
Będą.
A no to jak będą, to wtedy już nie będzie.
10 mamy spotkanie pół godziny z marszałek, powiemy mapę.
Ale może tak wewnętrznie usłyszymy coś więcej niż oficjalnie pan marszałek powie na.
No. Mhm.
No i zadamy pytanie panu marszałkowi, jakie działania Urząd Marszałkowski podejmuje w temacie fatalnego stanu dróg wojewódzkich na terenie powiatu chojnickiego.
Tak jest, taka jest prawda i to.
No na pewno o tym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać na pewno też o kolei metropolitalnej i czy ewentualnie pomysły i kiedy na to, żeby jednak mimo wszystko kolej metropolitalna nie ograniczała się do metropolii, tylko żeby to była kolej wojewódzka czy tam ponadregionalna, bo to, że Kościerzyna ma świetne połączenia, nas to cieszy, natomiast my chcielibyśmy mieć równie szybkie, dobre i połączenia z Trójmiastem, bo to jest bardzo kluczowe, istotne dla studentów, dla pracowników. Dzisiaj rynek trójmiejski jest bardzo chłonny, jeżeli chodzi o pracowników, zresztą nie tylko, no nasz chojnicki również, ale dobre połączenia, nie tylko drogowe, ale kolejowe, to jest jakby klucz i dzisiaj już będziemy nakłaniać zarząd województwa, żeby myślał o chociażby projektowaniu tego odcinka. Wiem, że rozmowy są trudne, bo i PLK tutaj ma swoje do powiedzenia, ale jeżeli będziemy myśleli o projekcie, który można było realizować, przecież perspektywa unijna 2020 się skończy, ale zacznie się kolejna, tak? I nacisk myślę, że na koleje będzie bardzo mocny, bo to jest najbardziej ekologiczny środek transportu i myślę, że Unia Europejska w tym kierunku będzie pieniądze miała dedykowane. W związku z tym no, trzeba dzisiaj projektować, żeby już myśleć dalej. Ponadto też był pomysł taki, który do dziś nie jest zrealizowany, ale myślimy o tym, żeby 212 zaprojektować do tego fragmentu, który robi marszałek, tak? Bo to też jest jakby pominięty i samorządy wstępnie wyrażały zgodę na to, żeby nawet dorzucić swoje
Od Babilonu do Zamartego. No.
Marszałek to dwa
Tak.
pieniądze po to, żeby zaprojektować i myślę, że na konwencie do
miesiące przynajmniej powinien być na takim konwencie tutaj, powinien trzeba temat pani marszałek,
Oczywiście.
tego tematu również wrócimy, bo jak się pojawią gdzieś oszczędności poprzetargowe, no to jeżeli będziemy mieli gotowy projekt, no to będzie można zadanie już realizować, chociażby nawet etapować, tak?
jak.
I to są takie tematy, które będziemy chcieli poruszać, a nasze województwo jest liderem, jeżeli chodzi o zakontraktowanie projektów unijnych i też realizację.
Ale nie wydanie, nie wydanie. To ja jestem w komitecie monitorowania.
I w związku z tym, tak.
Zakontraktowanie tak, ale nie wydanie. Wydanie to jest Opole chyba, nie wydane pieniądze.
I w związku z tym mamy szansę jakby patrzeć optymistycznie na to, że będą pieniądze z Krajowej Rezerwy Wykonania. I tu dlatego też ten lobbying o i ścieżki rowerowe, żeby z tej Krajowej Rezerwy Wykonania zrealizować, no ale też układ drogowy na pewno jest bardzo pilny, tym bardziej, że 235 cały czas czekamy i na pewno też będziemy wspominać o tym, żeby jednak w tej kolejce projektów przesunąć to na tą perspektywę finansową.